Długo niewidziany Michał Pasternak przed naszą kamerą, ale w ogóle długo niewidziany na rynku MMA. Witaj, Michał.
Znaczy długo niewidziane na rynku, nie no. Ostatnio dziś miałem walkę, tylko że w Kijowie.
Tak?
Tak.
Wygrana?
Nie, przegrałem w trzeciej rundzie.
Ja tak kojarzę, że jeszcze ostatni twój występ taki, który dość dobrze gdzieś kojarzyłem, to był występ na Krwawym Sporcie.
No, w Anglii, tak.
No właśnie, właśnie.
Później miałem się bić na drugiej edycji, ale nie doszło do skutku. Później miałem gdzieś tam jeszcze walczyć, też to nie doszło do skutku. No i dostałem tą walkę w Kijowie. Teraz znowu miałem gdzieś walczyć też, coś tam nie ten. Ciężko, dużo walk mi wypada.
A jak sytuacja z ONE FC?
Ostatnio mieli ofertę, tylko że doszukali się do tego, że jestem po przegranej, a oni kogoś chcieli po zwycięstwie. Najlepiej po serii zwycięstwa, a u mnie zobaczyli, że mam jednak przegraną i nie.
Ale droga nie jest zamknięta.
No to znaczy nigdy nie jest zamknięta, no.
Wiesz co, patrząc tak na tą galę na Krwawym Sporcie, widziałem tam takiego zawodnika, który robi furorę, Johnny Walker, i właśnie tak pomyślałem sobie, kurde, szkoda, że Michał się nie zmierzył z tego typu zawodnikiem.
Johnny Walker.
To byłaby fajna walka, no i też pokazałaby coś i powiedzmy dałaby jakąś możliwość przeglądu też twojego talentu z rywalem, który myślę, że pasowałby ci częściowo.
Znaczy pasowałby mi częściowo w takim sensie, że ja to bardziej tak lubię gdzieś klinczować, przewracać, a on taki typowy, jak na razie z tego co jestem w stanie zauważyć, to taki striker. Dużo nokautuje, bardzo silny i tak dalej. No ale no co, no wtedy miał bardzo mocnego zawodnika, bo miał z Polski Maćkowiaka, jakoś tak i też tak przegrywał dwie rundy i jakoś wstał, ale jednak się odbił.
Przegrywał pierwszą rundę. No tak. Patrząc na, powiedzmy, na to, że tacy chłopacy robią furorę, robią powiedzmy wyniki, ty gdzieś tam chcesz powrócić na tutaj poprzez krajowy rynek i później wskoczyć z powrotem w ten międzynarodowy rytm walk?
Nie, no nie interesuje mnie, gdzie ja będę wskakiwał, interesuje mnie po prostu, żeby walczyć. No tak jak mówiłem, no w tamtym roku miałem już dwie zaplanowane walki, w sensie, że już było wszystko podpisane i one mi wypadały. W tym roku też już miałem walkę dopiętą i też ona mi wypadła. To po prostu chciałbym mieć ciągłość i taką pewność, że jak już coś mam zaplanowane, to będę walczył.
A jak twoje zdrowie, bo była ta przerwa spowodowana kontuzją właśnie też między innymi w ONE FC, jak to w tej chwili wygląda?
No ale to kiedy była <laughs> przerwa i kiedy była...
No ale było to.
No nie, no to zdrowie bardzo dobrze, nie? Nie narzekam.
Obserwujesz krajowy rynek, obserwujesz te najbliższe wydarzenia, tak? No w wadze półciężkiej kilka pojedynków też będzie, gdzieś tutaj się pojawiają powiedzmy starcia też byłych półciężkich, tak jak Szymon Kołecki kontra Mariusz Pudzianowski. Jak to w ogóle widzisz?
W sensie, jak widzę wynik, czy...
No, wynik.
Nie wiem, mi ciężko jest obstawiać, bo to wydaje mi się, że taka walka, że naprawdę ciężko jest obstawić wynik. Tym bardziej, że ja nie robiłem ani z Szymonem Kołeckim, ani z Mariuszem Pudzianowskim, więc nie będę tutaj próbował cokolwiek. No nie, no nie mam pojęcia zielonego, jak może ta walka wyglądać i jaki będzie wynik.
Powrót do PLMMA to też jakiś sentyment, bo niewątpliwie w PLMMA byłeś znaczącą postacią wcześniej na przestrzeni tych iluś gal i teraz jest to, no można powiedzieć, taki comeback, tak?
Znaczy, nie no, tak jak wspomniałem wcześniej, no po prostu chodzi mi o to, żebym miał ciągłość walki, chciałbym, bardzo dużo trenuję, ciężko trenuję i chciałbym po prostu też dużo walczyć, no a wydaje mi się, że tu będzie taka możliwość. Tym bardziej chciałbym też walczyć za granicą, chciałbym walczyć w Polsce, bardzo chciałem zawalczyć w Polsce, może przede wszystkim tak. Gdzieś tam jednak od dłuższego czasu myślałem o tym, żeby zawalczyć, no i jest taka możliwość, no to będę walczył.
Michał, no cóż, czekamy na twój występ, na twój powrót. Ja czekam mimo wszystko na powrót na te międzynarodowe areny, bo jednak co by nie porównać tutaj powiedzmy gal z całym szacunkiem oczywiście do PLMMA, ale jednak te międzynarodowe występy, to już miałeś poziom międzynarodowy, radziłeś sobie dobrze, więc tylko tam cię widzę.
Nie uważam, że w Polsce jest niższy poziom niż poziom międzynarodowy. To zależy od tego, jak ktoś nam dobierze przeciwnika. No, jeśli będziemy mieli dobrego przeciwnika w Polsce, to wydaje mi się, że to takie zwycięstwo nie jest mniej znaczące niż wygrana gdzieś za granicą.
Michał, no cóż, dziękuję bardzo i do zobaczenia. I
Jeszcze chciałbym podziękować sponsorom, firmie Syju Tattoo, Invex Remedies, LGK Octagon, MC Gym, Siłownia i mojemu przyjacielowi Tomaszowi Smołuchowi z firmy Tom Trans.
Masz tatuaż?
Proszę?
Masz tatuaż jakiś?
Mam bardzo dużo.
<laughs> Dobra, zobaczymy już przy walce.
Miałem, od zawsze miałem także.
Dziękuję bardzo.